Witam, witam serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek z gry Overwhelm. I tym razem zamierzam zakończyć tę grę. I zrobimy to w konkretny sposób. Jeżeli wejdziemy sobie w opcje i wejdziemy sobie w poziom trudności, coś takiego jak Reflex Speed. Więc jako że technicznie mój czas reakcji jest odpowiedni do tego, no ale no cóż, w poprzednich odcinkach widać było ja mimo wszystko, jak zostaję pokonany przez różne stworki, więc my sobie to zwiększymy do końca. Przez to teraz mamy pięćset se-, pięćset milisekund zamiast dwieście pięćdziesiąt. Przez to tak naprawdę gra jest wolniejsza o połowę. I teraz pora załatwić nasze jaszczureczki. A tak. Trudne oszukiwanie. To jest to.
Hello there.
A, co? Nie, to i tak zostać zabitym. No. Uznajmy, że tam tego faila nie było. I wróćmy sobie szybko do naszej bazy. Tak, tak, skaczące przeciwniki. A. A cóż. Moja głupota nie zna granic. I w ten sposób mamy pierwszy kryształ. Pora standardowo teraz pokonać pajączka. A, czyż to nie jest przyjemne, kiedy tak naprawdę możesz reagować sobie w odpowiednim czasie na wszystko, co się pojawia? A nie nagle zaskakuje ci z sufitu na ciebie. Prawie jesteśmy na miejscu. Przekroczyć amunicję. No cóż, nie udało się. I witamy pana pająka. I mamy drugi kryształek, a także plujące skorpiony. Jedź mi z drogi, ty też wyjdź mi z drogi. Powiedziałem, załatwić tylko ciebie, ciebie, ciebie.
I pora przejścia do Krakena. Spływamy sobie na dół. Hmm. No i się to wcześniej nie było tutaj tych... Nie wiem, jak to nazwać. Bombli? O. Okej. To coś nowego. <laughs> To wygląda naprawdę ciekawie. Chyba coś z tą wodą poszło nie tak ewidentnie. To ja teraz tylko się nie udusić. I będzie dobrze. Mam idealną ilość amunicji. I pora na walkę z Krakenem. Lecz on też wygląda nieco inaczej. O, chyba wrócił do normy. O, witaj. Jeszcze tylko trochę. Eee, Okej. To było ciekawe. Ciekawe, jak oni pływają. A, jest w miarę normalny. Uff, to było bliskie. Yeah. Proszę, dajcie mi mój kryształ. Nie zabijajcie mnie. I teraz pora na robaka. Że same plujące. Naprawdę. Halo, czy ja spotkam jednego zwykłego skorpiona jeszcze? Nie, tamten też jest plujący. Kolejny plujący skorpion. Chyba gra w ogóle zapomniała, że inne istnieją. No cóż, jesteśmy przy robaku. I robaka pora wywołać.
Halo? No cóż, wygląda na to, że nasza gra postanowiła się wykrzaczyć, więc musimy wybrać się jeszcze raz do robaczka. I jesteśmy z powrotem. Gdzie jesteś teraz, przyjacielu? Tutaj. Okej. Wystarczy cię załatwić jak każdego innego. Wracaj tu, nie uciekaj przede mną. Zaraz, gdzie to? Okej. Nowe ulepszenie i wracajmy do bazy. Amunicja. Tak, tak. Wielki groźny byk. O, dzień dobry. Elegancko można się zabić. I możemy iść dalej. Uważając tylko na każdego przeciwnika, który może nas zabić. To na przykład ciebie. I ciebie. I ciebie, i ciebie. To było bliskie. A, widzę cię. Nie zaskoczycie mnie. A, czwarty kryształ i wyłączone drzwi. Uroczo. Załatwić ciebie i możemy iść dalej. Siemaneczko. Was też witam. A wystarczy dotrzeć tylko do demona nietoperza. Albo ważka nietoperza. Witaj, witaj. Żegnaj. Teraz wystarczy tylko przez ten ciężki wiatr się przebić. A was wszystkich.
Chodź się tutaj zaskoczyć. Ani tu. A, wiedziałem, że ty jesteś. I cóż, pora na ostatecznego bossa. Znaczy na ostatniego. Tak, to ja. Jestem człowiekiem. To jest tylko pozbycie twojej ważkiej formy. Twoich głupich przydupasów. Jesteś tutaj, w drugą stronę. Mógłbyś uprzejmie już zginąć. Dziękuję bardzo. Pora ratować nasze życie. A po drodze wziąć amunicję. Siema byk. Siema nieznoście muchy. Siema skorpion. Siema kolejny skorpion. Tędy, tędy. Tam i skok wiary. Załatwić was wszystkich. Uniknąć ciebie. I dotrzeć do końca. Rdzeń aktywny. Skoro ten rdzeń jest aktywny, trzeba go trzy razy zniszczyć.
Trzeba być ostrożnym. Nie. Aha. Zniszczyć, zniszczyć, zniszczyć. Teraz pora uciekać, uciekać, uciekać. sześćdziesiąt sekund na ucieczkę na górę. Mamy jeszcze czas. Teraz się jeszcze tylko was. I ciebie. I uciekamy na górę. Hop, hop, hop. I pora uciec z naszym wiernym rumaku przed tym czymś. Przy okazji strzelając mu w twarz. Wow, ale ty brzydki jesteś. Farma ewoluuje. No. Cthulhu? Nie daj się dotknąć matce. A i co tym razem będzie? No. Czym jesteś i gdzie jesteś? O, robakiem. Trzymasz tą swoją głupią osłonę na twarzy. Ale nie na plecach. O. O.
Trochę ci postrzelać po brzuszku. Elegancko. I teraz załatwić ciebie. Czymkolwiek jesteś. Ło. Okej. Nie dać się zgnieść. No i zostało tylko wielkie chodzące serce. Uroczo. W ten sposób Ruinas chyba rozumie, że potrzebuje nas jako formy. Cóż, stary, musisz szybciej celować. Za wolno. I to by było na tyle. W ten sposób udało nam się ukończyć grę Overwhelm. Tutaj mamy napisy. Można je ładnie zostawić. No i cóż. Bardzo krótka, bardzo przyjemna gra. Chociaż też wiadomo, że zależnie to jest od wyzwania, jakie ktoś chce, jakie ktoś chce sobie dać. Możemy trochę szybciej dać napisy. Don't stop.
A więc tak. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. I może któregoś dnia zagramy sobie nową grę plus. Kto wie. Trzymajcie się i cześć!